Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Już niedługo przed Państwem pojawi się potwór. Żółty potwór. To już nie jest bestia. <laughs> O! Odpaliła cicho z klasą. Musi się rozgrzać. Renia. Jak dostoi, nie opuszcza. Garaż. Tak się prezentuje cały zestaw. Tylko trzeba czekać na sianokosy. <laughs>
Siemandero, internety.
Co ci tu tak, co to takie kurde?
Ludzie widzowie.
Co to tak sobie?
<laughs> Taki rozmemłany.
Jakieś kołtuny ci tu wiszą, jakieś kurde frędzle. No.
Jak nie obtargany, to coś ci znowu wisi.
<laughs>
No tak to jest.
No i co, jak słyszycie, Renata się troszeczkę rozgrzeje i zaraz będziecie mogli usłyszeć, jak teraz mniej więcej pracuje, bo się troszeczkę pozmieniało.
Tak jest. Poczyniliśmy pewne kroki, dobra. Jeszcze nie przymocowałem tej plantaki, no ale my złożyli już. Mniej więcej.
Tak, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Tak.
Więc tak się na razie to prezentuje.
Tak jest.
Elegancko, pasuje tak jak trzeba. No i co? Złożone rozkładanie, wszystko tutaj testowaliśmy, sprawdzaliśmy.
No ją wysmarować. Tutaj to od rotacyjki. To jest jak jest.
To już było mówione.
Trzymie się. Nie wiem, czy to będzie przy tym traktorze, czy przy New Hollandzie. Osłona.
Dokonaliśmy zakupu ostatnio.
<laughs> Jest osłonka.
Patrz ta.
Polska osłonka.
Wiatrax czy Wirax?
Piotrek.
<laughs> No.
64 zł. A co?
Cena jeszcze jest.
Tyle było. Przymocuje się tutaj. I co? Nie będzie?
Będzie, akurat tu się ustawi na równo.
Tak.
Tam, żeby było na równo. Jakieś takie tulejki się wstawi, żeby troszeczkę oddalało.
Tak. Po więcej do dziury w innym miejscu i będzie.
No. I będzie idealna.
Kto tam dzwoni?
Z telefonu.
Szwagier.
O.
Słucham ciebie.
Przyjedzie pewnie za niedługo.
Nie leje słońce u nas.
<laughs>
Dobra, okej. Czekamy.
Dobra, no hej. U szwagra leje.
Czy... Ta?
No, Miechowie leje.
Możesz, kurde.
A do nas nie doszło, całe szczęście, bo tak to co dzień.
No to dobrze.
Mamy dzisiaj który?
To dobrze.
23?
Ja nie, nawet nie wiem.
Tak, 23 kwietnia. Nie dali w polu nic. <laughs>
<laughs> Dlatego szykujemy sprzęty, nie?
No.
Do kolejnych prac, które będą już niebawem.
Także to będzie tutaj. Nie będę malował, nie będę nic cudował.
Znaczy tak, zostaje kosiarka w oryginale. Malowanie nie jest złe. Jakoś tutaj te zadrapania są bardzo lekkie, nie jest to nie wiadomo co.
Coś tam odpada.
Kwestia ino umycia jej tak naprawdę.
Coś tam odpada letko, no ale co to jest tylko stary złom.
No.
Ważne, żeby chodził.
Tak.
Ach, kurde, rozkręcił.
Zabezpieczenie z bolcem również jest. Jak widzicie.
Idealne.
No, grzechotka.
A jeszcze jedna sprawa. Jak ktoś mówił, że się będzie lało z wyjścia i faktycznie pompę teraz daliśmy nową, ciśnienie większe, to już się leje z wyjść hydraulicznych. Masakra. Jednak trzeba zrobić koło tego tura.
Tak, znaczy na obecną chwilę nie mieliśmy kiedy tego, ale już mniej więcej wiemy, więc to będziemy robić.
Tak.
Bo musi to być zrobione, więc nie, że tak zostawimy, tylko to pozmieniamy. Ale słuchajcie, w kabinie się jeszcze coś zmieniło. To już przejdę od tamtej strony. Rad tu otworzę drzwi. I mamy coś takiego. No.
Mamy do ciśnienia oleju. I ja go przymocuję tutaj i wystarczy mi, niech sobie będzie.
No. O.
No, dobra. I jeszcze jedna sprawa.
No i sprawa najważniejsza, o którą się ludzie upominali. Jezus. Starczy. Jest też i on! Nowy nabytek.
Także, no, to jest nowy nabytek, bo
Nowy nabytek. Zamiast Filipa. Agresywna bestia i usłyszała ciąć. Chodź tu, chodź. Poszła tam do brata.
szybko na ekranie.
Chodź.
No, bo jak to brat mówił, że zapowiadamy nowe nabytki, no nie?
No to mamy jeden z nich.
To jest nowy nabytek. Bobik, chodź.
Przebieg nieznany. Przytulny.
Jedzie Bobisiu.
Do zabawy idealny.
Bobi.
No.
A, no, położę się, położę się.
No. Agresywność
Na razie sprawuje się dobrze. Agresywności 99.
100% raczej.
No.
<laughs> No i 9.
Sprawuje się dobrze, nie było z nim żadnych problemów dopóki jak na razie. No.
No.
Dostaliśmy go w takiej wersji.
Już odchowany.
Tak, Black Edition.
Tak.
<laughs> Widać, że z miasta, bo chodzi dostojnie.
Widać, że potwór.
<laughs>
Tak. No i takie rzeczy. No i co do tego tłumika?
No. Przejdę tam od tamtej strony, bo on jest przymocowany, zaraz wam pokażę. Jeszcze musimy się właśnie zająć tym turem, ale to jest kwestia, tak jak mówię, czasu. No niestety brat trochę tu stanął w kałuży, ale to ja tu chociaż przejdę. Jest już przymocowany.
Zamknę drzwi.
Tak. Tak się prezentuje. Pewnie wielu z was już może się domyśleć, z jakiego ciągnika to jest tłumik, bo...
No jeszcze tylko muszę tutaj odciąć to, no nie, bo dorabiałem to, bo troszeczkę jest tutaj węższe to nasunienie.
No.
O kurde, już ciepłe.
No, rozgrzał się już.
Niż tutaj jest od nówki, a tutaj jest od szesnastki, no i na szesnastkę trochę było tu za luźne, no i trzeba było trochę tu porobić. Nie rusza się?
Tłumik idealnie pasuje od ciągników jakich?
Nie rusza się. Od ruskiej stali.
No, ale i też od polskiej.
Tak. To jest od MTZ Pronara czy Belarusa.
Tak. MTZ Pronar Belarus. W sumie MTZ Belarus to jedno i to samo.
No.
No.
I teraz można w kabinie, jak jest człowiek zamknięty, to nie słyszy nic. A tak to jak słyszeliście na tym, jak przygazuje się, można być drzwi otwarte, można pracować w końcu, nie ogłuchnie się.
Tak, ale jeszcze jak możecie zauważyć, ja tu przejdę trochę. Tłumik jest skierowany do samego przodu, co oczywiście już nie koliduje nam tutaj z drzwiami, z tym kopceniem i z lusterkiem.
No do przodu tak. Z drzwiami i z tym, bo tutaj był problem. No, bo tak to był z lusterkiem problem, a teraz już takiego problemu wielkiego nie będzie.
Jak widzicie.
O, teraz już mamy jak mamy.
O! No.
Czyli lusterko jest lepiej.
Także już jest lepiej. No.
No.
Więc dokonały się takie malutkie zmiany. Nie wiadomo co, ale...
2,5 stówki. Jest to oryginał.
No.
Dosyć ciężki. Nie żeby się zaraz przepalił, tam za stówkę to się można kupić, zaraz się przepali i odleci. 2,5.
No bo też można było wziąć zamiennik tak naprawdę, ale jeżeli w sklepie usłyszeli, że to ma być do szóstki, to mówią od razu.
No, ciszej chodzi i wystarczy, to nie potrzeba jakichś tam zamówień do robiania, cudowania. Widzicie, że maszyna, silniczek zdrowy nie kopci.
A cały zegar ile z tym?
Zegar 55 zł.
Cały z wężykiem, tak?
Tak, cały ten zegar.
Już gotowość, tak?
Gotowe, to było gotowe, dlatego jest takie krótkie, można było gdzieś pociągnąć wyżej, ale to trzeba by już tam dorabiać ten węż, a to było oryginalnie gotowe z tym wężykiem.
No.
No, czyli 55, 3 stówki z groszami.
No.
No, bo to kupiłem w jednym sklepie, a w innym na składnicy kupiłem osłonę.
Jeszcze osłonę zamontujemy do kosiarki.
Osłonę na części mi sprzedali, czyli jedną połowę.
<laughs> Właśnie to mnie zdziwiło, że na części tak naprawdę.
No bo to jest... No, bo mogłem kupić tą połowę i tamtą, no nie? Całe dwie nowe, no ale...
Koszt chyba wtedy już było ponad stówkę, nie?
Tak, tylko że jest jeden problem, bo by mi znowu tu nie spasowało, no nie? Może gdzieś... Powiem tak.
Może i źle zrobiłem, że nie kupiłem obydwóch, byłoby już całe idealne. Ale ta była tylko czerwona, co pokazywałem, a tamta była z podkładówki, ta by była całkowicie inna.
A następne były... Ale słuchaj, a nie była czasem zielona od Talexa lub czegoś, nie?
Nie, była podkładówką tylko pomalowana.
Aha.
Z innej firmy. Po prostu jedna firma dostarczyła tę stronę, a to tylko ładnie czerwonym lakierkiem dostarczyli tę stronę.
<laughs> Jedną część? No to dziwne.
To przymocuję z powrotem, bo tam trzeba szpilkę zrobić, żeby to nie latało. No bo ona jest tutaj szersza, bo ma 5 pasków, no nie, tylko tu są 4, no ale powinno być 5. I jakoś trzeba to zrobić, żeby to nie tarło, żeby było dobrze i będzie i wystarczy. Także, bo jest za długi.
Musimy jeszcze wałek dopasować. W zależności od do którego ciągnika tak naprawdę pójdzie ta dyskowa. No bo najlepiej byłoby, żeby ta dyskowa pracowała przy ciągniku tak chociaż to 80 koni, no. Tak żeby właśnie w miarę to szybko latało, żeby się nie bawić się tym tutaj sprzętem, co jest za bratem, no bo to szkoda już.
Tak, a jak i my tym będziemy, no nie? Już jak to wszyscy mówią, trzeba sobie trochę ułatwiać, ulżyć w życiu.
Tak.
No to jak już mam te 3 duże traktory, to sobie chcę ulżyć w życiu. Nie będę kosił taką kosiarką 60, bo to można tak, ręce już mnie bolą. <laughs> Wspomagania nie ma, wałek, a zaraz pojeździmy trochę, a to nie jest takie letkie, jak się komuś wydaje, o to leci kosiareczka.
Tam wspomaganie działa jak.
Wcale nie jest taka letka. I zaraz by się ramię jedno urwało, zaraz drugie, albo to, a to tamto.
Albo odciąg.
I tak problemów co niemiara, jak to w każdej 60 bywa.
No. No, więc lepiej się to.
Może w tych nie bywa, co mało co robią, albo mają 2 hektary, mają odmalowaną, odpicowaną i pojedzie tak wolniutko ile się da, no to tak, to on se tam może nawet kosić tydzień, no nie? Nam zależy teraz na czasie, bo zresztą przybyło nam do koszenia więcej, bo my teraz obsiew areał my zwiększyli o rodzaju.
Idealnie pasuje.
No.
Najszybszy we wsi.
No.
<laughs>
No i ten. No i taka sprawa jest, no. Także już wolimy, no, znaczy ja wolę, no bo ja tu będę tym pracował, więc wolę już przyspieszyć tematu i robić którymś z większych traktorów, żeby szło to sprawniej, bo teraz ta pogoda praktycznie cały kwiecień, <laughs> tylko 2 dni pracowaliśmy w kwietniu.
No.
Tylko jeden wywóz obłodnika i talerzowanie i to były, a ja siałem pod kukurydzę nawóz.
No i to się na tym skończyło.
Na tym się skończyło, to te 2 dni, co my.
Tak zaczęliśmy i tak skończyliśmy.
No, a już jest 23.
Tak, a byliśmy ostatnio po nowy nabytek, to im bliżej gór, że tak można powiedzieć, tam to już była śnieg, ale co się działo w polach, a...
To śnieg. A gdzie w polach to nie, w polach to ja powiem w której miejscowości, bo tam wiele osób ogląda tak jak Nowe Brzesko. O, Zielona miejscowość.
No.
Tam, gdzie te silosy tam były duże, no nie? Tam to już było to pilica cała. Po obydwu stronach drogi te wszystkie pola zalane. Masakra.
Tak.
Co się dzieje teraz tam na polach.
No i mnie nie dziwi w to, że jedni narzekają, że jest susza, a u drugich, że jest za dużo deszczu, jak takie rzeczy się dzieją.
Albo ten filmiki, co tam, o, nagraliśmy filmik, jak się kurzyło talerzowanie, o, to u was deszczu nie ma.
Nie.
No. A, no.
A to też deszcz jest, tylko no...
Tylko akurat było wtedy nagrane, no nie, że puściliśmy w deszcz, no to...
No, trzeba daty.
Tak, bo filmiki staram się puszczać co drugi dzień, tak żeby była taka w miarę jakaś ciągłość, żeby też nie zanudzać was, ale
A nagrywanie jest czasami 2 filmiki dziennie, no nie.
tak, żeby, a też tak po prostu, żeby coś nagrać, póki jesteśmy tak, ja jestem w domu, czy brat jest w domu i coś możemy razem nagrać, bo to różnie właśnie to wszystko wychodzi z tym nagrywaniem, a codziennie też się nie da, bo jakby trzeba było codziennie nagrywać, to byśmy musieli tak naprawdę chociaż ze 3 filmiki na dzień nagrać lub 2, żeby było pewne, że nagramy i wrzucimy je codziennie, czy tam nawet w niedzielę, czy weekend, że ten filmik się pojawi.
Jak mamy czas. A po drugie, trzeba mieć na to czas.
No. Tak, albo ktoś musiałby jeszcze dla nas nagrywać.
Dla nas, no bo są tacy, co niektórych kanałach nagrywają do kogo, albo po prostu ci, co w gospodarstwach, co te tak zwane jeszcze dzieci, co mało co robią w polu.
Tak to bywa na niektórych kanałach. No.
Przeważnie nagrają, albo nie ma hodowli, tylko samo zboże, coś tam nagra, tata rozsiewa nawóz, on nagra, wrzuci wieczorem i już macie w nocy film, no nie? Z poprzedniego.
Tak, a później jedzie do kolegi za jakieś 2-3 godzinki w tym samym dniu, nagra u niego, później u trzeciego. No, a to jeszcze ktoś materiał podrzuci albo coś, no to jest też tak, że tak, codziennie się niestety nie da.
No tak se można nagrywać. Ja zrezygnowałem z nagrywania, bo ja nie mam czasu na to. Brat nie miał kiedy by tego wrzucać znowu i tak to no, obrobić film, wrzucić, to też trzeba mieć na to czas.
Tak, ale zresztą brat nic nowego nie powie, tyle samo co u mnie na kanale.
Co powiem na tym kanale, wystarczy się wypowiem o tym kanale. No co, te same sprzęty, to samo wszystko. Niektórzy hejtowali, nie wierzyli, że o, rozrzutnik będzie chodził, tak samo powiedzą, o to też kupa złomu nie będzie, a ja będzie chodzić?
No.
Będzie zdziwienie, no nie?
Choćby się miało tłuc i na całą wieś werczeć, to i tak będzie chodziło, i tak będzie chodziło.
Musi chodzić, no a się coś zepsuje, to trzeba naprawić. Proste, no kurczę, prosta sprawa, no. Dla mnie to jest normalny dzień powszedni. Nie psuje się tylko to, co stoi w szopie i nie robi nic się tym, szczerze, szczerze mówiąc, bo tak jak już nieraz mówiłem, dzisiaj ten nowy nabytek jest tylko nowym w jednym dniu, kiedy go przeprowadzasz na podwórko.
Tak.
A jak go już bierzesz w ruch, to jest używany.
Nowy zabytek.
To jest używany i czy on będzie miał tydzień, rok, czy miesiąc, no czy tam ile. Kiedyś ta awaria się pojawi i trzeba po prostu zrobić do tego gołębie.
No, gołębie latają po blaszce.
No, trzeba po prostu to zrobić i jechać dalej. No, tu się nie ma z czym załamywać, no bo jak się będziecie załamywać, że zepsute, że złomy, że takie, no to takie gospodarzenie to jest, no wiecie. Chyba że was stać, że sobie będzie kupować co tydzień nowe maszyny, albo co roku wymieniać, bo już się zużyła. No nie wszystkich jest na to stać. Także taka się trafiła, taką kupiliśmy, bez tłumaczenia więcej. Szykuję do stanu takiego, żeby wyglądała tak jak rotacyjna nasza. Żeby miała osłony wszystkie, bo wiele osób mówi, można powiedzieć, że to był wytuczony sprzęt. On był wysłużony, no bo faktycznie 24 lata był u nas, ta rotacyjna, od nowości.
No.
Ale jak na te lata, Nie powiem złego słowa na tę kosiarkę Grasolu, bo naprawdę wytrzymała swoje. Dalej będzie pracować u kogoś. No i szykujemy tak samo ta ziemia, osłony, to wszystko. I tyle, no.
A na zakończenie cóż, mogę im powiedzieć tyle, bo ktoś tu już na pewno wyczai, że maszyny stoją na polu. Właśnie w tym momencie ciągnik został wyjechany, brat będzie czyścił cały garaż, wszystko układał tak jak powinno, bo się nie... Bo wiadomo, maszyny nie mogą stać też pod chmurką, muszą...
Niektóre trzeba po prostu schować, a niektóre...
Tak, bo po pierwsze co się dzieje? Zajmują miejsce.
Agregat rozpinamy, bo będzie uprawa samym agregatem pod kukurydzę.
Zakończył już.
Rozrzutnik planuję.
A dlaczego nie zrobiliśmy tego od razu? Agregat trzeba złożyć, żeby zajmował jak najmniej miejsca. Żeby go złożyć, musi być ZTS. Ze ZTS dopiero ramię dzisiaj zrobione jest.
Dzisiaj przyjechało, bo byliśmy właśnie w zakładzie, żeby nam prasą wypchali tego bolca urwanego i od razu mówię tutaj, nie było to takie proste.
No.
No, na prasę to było proste, ale tak chrupło, że sam powiedział ten, że choćby wybili tydzień młotami, to i tak bym tego nie wybili. Tak było zapieczone.
No. Tak się zapiekło od nowości. No i agregat wiedzie, rozrzutnik jeszcze będzie miał pewnie jakieś ze 2-3 prace, więc...
Bo nie zdążyłem tego wszystkiego, czy zdążyłem wszystko wywieźć, ale się narobiło i pasuje jeszcze tych
Tak, a na łąki, które najpóźniej zbieramy, no to akurat możemy sobie pozwolić, żeby to...
wywiezę trochę i mycie i do garażu, bo już tu miejsce jest przygotowane na niego w jednych wzród, więc on już będzie dalej się nie stał.
Tak.
Pług jest zakonserwowany olejem.
No.
Powiem, że olejem, no bo co?
Przecież nie śmietaną.
Nie śmietaną, kurde. Olejem, zużytym olejem tego.
A na dzień dzisiejszy, na obecną chwilę.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Na razie.
Nie ma już nic do gadania.
Tak, na razie.
Na razie trzymajcie się.